Dziękuję bardzo za głos. Jak widzicie, Piotrek jest perfekcyjny w tym i dziękuję za to, bo zawsze dobrze to prowadzi, wprowadza. Ja troszeczkę odstaję od niego, ale postaram się, żeby było też dobrze. Witam serdecznie na Mistrzostwach Polski Młodzików U14. Witam przede wszystkim Was, młodzi zawodnicy, którzy tutaj biorą udział, którzy dostarczacie nam bardzo fajnych wrażeń, fajnych walk przede wszystkim. Jest na co popatrzeć. Jestem pod dużym wrażeniem waszego wyszkolenia w tak młodym wieku. Witam rodziców, którzy z wami tutaj przyjechali, którzy was wspierają na co dzień, dopingują, są z wami. Witam trenerów, działaczy, witam sędziów, witam wszystkich sympatyków sportu zapaśniczego tutaj na naszej ziemi raciborskiej. Ten turniej to jest najważniejszy dla was, bo to są Mistrzostwa Polski, walczycie o te złote medale i to jest taki przedsionek do waszej kariery. W tym wieku się zaczyna tą waszą karierę, zaczynają się zapasy, a w wieku, kiedy już jest człowiek seniorem, w wieku 20, 20 paru lat, to tam się walczy o medale Igrzysk Olimpijskich. Tego wam życzę, bo to na pewno za parę lat będziecie właśnie tym fundamentem naszej reprezentacji, która będzie nas godnie reprezentowała na Igrzyskach Olimpijskich. A teraz życzę wam dalszych takich fajnych, udanych walk, bo tak jak powiedziałem, trochę się na zapasach znam i widziałem naprawdę bardzo ładne akcje, technicznie poprawnie wykonane. To bardzo miło się to ogląda. Za waszą grupę jest tu odpowiedzialny dwóch trenerów. To jest Maciek Korochoda, który jest tutaj z nami. Nie widzę go, gdzie jest, gdzie się schował. I Łukasz Łapiński. Czyli tych dwóch trenerów opiekują się tą grupą, są z nimi na co dzień, wyjeżdżają razem na turnieje i to jest właśnie ten sztab trenerski, który się tą grupą zajmuje. Mamy tutaj też trenera kadry narodowej kadetów, który właśnie ci zawodnicy wracają, znaczy nie wracają, tylko idą później szczebel wyżej właśnie do kadetów i tu jest Piotr Szczeponiok, który na co dzień pracuje w naszym klubie MKZ Unia Racibórz.
Ale ja zawsze na takich zawodach, jak jestem, to jeżeli przyjeżdżają mistrzowie, a są tacy tutaj na sali, zawsze przedstawiam ich dlatego, żebyście wy, młodzi adepci sportu zapaśniczego, znali tych starszych zawodników, którzy osiągali medale na najważniejszych imprezach sportowych. A mamy tutaj medalistę Mistrzostw Świata, Europy, Igrzysk Olimpijskich, Jurek Kopański, GKS Katowice, który wiele, wiele lat był reprezentantem Polski na najważniejszych zawodach. Żebyście też znali, że jak będziecie go widzieć, kiedy będzie przechodził, żebyście wiedzieli, że jest taki zawodnik, jeden czy drugi, którzy kiedyś byli mistrzami i godnie reprezentowali nasz kraj. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę wszystkim nam, sympatykom sportu zapaśniczego, fajnych, miłych wrażeń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie. Otwarcie.